Na górę, poczekajcie, ja tak to ustawię, żeby, żebym był widoczny, bo sobie chcę klapnąć na schodach. O, dobra, jestem widoczny. No więc jak wam mówiłem, zawitałem do małej francuskiej miejscowości. Miejscowość nazywa się na A. Nie będę wam mówił, jak ona się nazywa i to nie dlatego, że to jest jakaś... Czekajcie, jeszcze to trochę poprawię. Nie dlatego, że to jest jakaś tam tajemnica wojskowa, <laughs> tylko dlatego, że ja, jak wam mówiłem, niekoniecznie znam dobrze francuski. A nie chcę wymawiać tego tak, jak to się pisze, bo no, wyjdę jeszcze na większego głęba, głąba niż jestem. Znalazłem się tu przez przypadek, jechałem przez podnóże Alp, miałem trasę czterysta osiemdziesiąt kilometrów, no i nagle, słuchajcie, z daleka zobaczyłem dwie rzeczy, które mnie zaintrygowały. Ten kościół, na który się wdrapałem, żeby się tu wdrapać, trzeba było oczywiście zapłacić trzy pięćdziesiąt euro, no to akurat nie była jakaś cena zbyt wygórowana, więc warto, no, warto to zapłacić, żeby się tutaj wdrapać. Tak jak wam mówiłem już wielokrotnie, zawsze się zastanawiałem, dlaczego kościoły budowano tak wysoko, czyżby ludzie nie mieli zaufania do Pana Boga, że z poziomu <laughs> trotuaru ich nie usłyszę. To jest jedna złośliwa refleksja, zawsze byłem złośliwy, a na starość mi to <laughs> jeszcze bardziej, <laughs> jeszcze bardziej chyba wychodzi. To chyba taka cena star- ten starości, ludzie na starość stają się zgryźliwi. Więc słuchajcie, to jest jedna taka refleksja. A druga taka refleksja, yy, no ten kościół jest na potężnej skali. Dzisiaj wchodzi się tu dosyć wygodnie, bo na dole jest yy, taka dobudówka i ona jest już nowoczesna. Nawet windę widzę, że budują, że kawałek będzie można wjechać windą. No resztę idzie się właśnie tymi schodami, które kiedyś wybudowano. Yy, strome yy, te schody, niezbyt wysokie. No a trzeba było cały ten budulec tutaj wnieść na górę. I zastanawiam się, ile z tych robotników wyzionęło tu ducha w imię tak zwanej miłości dla Boga. Sama kapliczka, potem kto będzie zainteresowany, zapraszam, puszczę taki króciutki filmik, jak będę miał dojść do internetu. Tą kapliczkę w środku sfilmowałem. Można niestety zwiedzać tylko tą kapliczkę, tam jest część klasztorna, taka malutki klasztor, ale tam niestety wejścia nie ma. Zresztą nawet powiem wam szczerze, bo nie ma żadnej informacji, czy jest tam kiedyś ten klasztor, czy może jest to już tylko jako obiekt przede wszystkim zabytkowy. Przede mną ja wam potem zrobię, zresztą może nawet nie wiecie, że ja nawet chyba spróbuję tam dzisiaj też wejść, bo przede mną jest Taka też spora góra, zakończona posągiem Matki Boskiej. Zaskoczyło mnie to właśnie, bo no, Francja jest dość laicka. Wiem, że były zakusy, nie wiem, jak to się w końcu zakończyło, że były zakusy usunięcia Jana Pawła drugiego. Ja tam nie jestem zwolennikiem pomników Jana Pawła drugiego, no ale kazali go usunąć, to zastanawiam się, dlaczego nie chcą usunąć tej potężnej, potężnej Matki Boskiej. Dla mnie jako Polaka to mniejsze od pomnika Chrystusa w Świebodzinie. Słuchajcie, miasteczko tutaj z góry widzę jest dość, dość duże. No i słuchajcie, piękne piękne jest, jest to to jeszcze możecie tutaj wpaść na Facebook, tam zawsze umieszczam zdjęcia. No to z tego miejsca wtedy kończę, spróbuję jednak drapać, zobaczyć Matkę Boską. Pozdrawiam was wszystkich, cześć.